Spinalonga. Obóz koncentracyjny dla chorych na trąd. Tak mówią jedni. Miasteczko, gdzie chorzy wiedli normalne życie, tak mówią inni. A co mówi intuicja nam, którzy po kawie i hotelowym śniadaniu przepływamy tu na wycieczkę? Spinalonga leży w zatoce Mirabello. Można do niej dopłynąć z Plaki, Elundy albo Agios Nikolaos. Najbliżej wyspy leży Plaka. To niecałe 10 minut drogi, a bilet w obie strony kosztuje 12 euro. Po wyjściu z łodzi płacisz jeszcze za wejście na teren wyspy 8 euro. Po czym wchodzisz na obszar weneckiego fortu, który w XX wieku stał się kolonią trędowatych. Gdy z łódki patrzysz na kamienną, urokliwą wyspę, przepływasz nad lazurem wody w pełnym słońcu, myślisz, tu nie mogło być źle. Tak to można chorować. Ale trąd to straszna choroba, powodująca zniekształcenia ciała, gnicie tkanki, utratę czucia w kończynach, przez co chory może nie zorientować się, że trzyma rękę we wrzątku, ślepotę, głuchotę i wiele innych dolegliwości.
Kolonia trędowatych funkcjonowała na Spinalondze od roku 1903 do 1957. No to takie więzienie, no bo szpitalem tego nie można nazwać. Opieka medyczna była bardzo ograniczona. A światu chodziło tylko o to, aby odizolować chorych od zdrowej tkanki społecznej. Tak, obywatele.
Trędowatych wywieziono do tych zimnych, kamiennych, rozpadających się budynków i tyle. Pierwsze łóżka dostali po wielu latach. Woda zbierana w poweneckich cysternach była zanieczyszczona, a chorzy zamiast bandaży używali skrawków podartej bielizny. Na rany nakładali wodę z mydłem i cukrem. Wokół unosił się smród gnijącego mięsa.
Dramat trędowatych polegał nie tylko na tym, że cierpieli na okropną, straszliwą chorobę, ale też na wykluczeniu. Wokół choroby narosło mnóstwo mitów, a zaczęło się od Biblii. Bo według Biblii trąd jest karą za grzechy. A to coś, czego łatwo się uchwycić. No, pamiętam, jak ksiądz w mojej parafii tłumaczył mi, że AIDS to też kara za grzechy. Przecież wszystko musi mieć swoją przyczynę.
Poza tym chorzy często byli oszpeceni. Ciało chorego jest zniekształcone, a my już z dziecięcych bajek wiemy, że zła czarownica była brzydka, a dobra sierotka była ładna. No i czego tu nie rozumieć? No i jeszcze zwykły strach. Przerażająca jest myśl o zarażeniu się trądem, a nie wiedziano, jak ta choroba się roznosi. Może jest dziedziczna, albo można się zarazić przez dotyk. To lepiej pozbyć się trędowatych. No tak, całe rodziny były naznaczone społecznie. A bo to z nimi wiadomo, jak brat chory, to pewnie i on też jest chory. No i żeby tego uniknąć, rodziny wyrzekały się chorych. Ukrywano informację, że w rodzinie jest ktoś, kto nosi trąd. To dramat nie tylko dlatego, że się choruje, ale jest się skazanym na samotność, na odrzucenie, pogardę i obrzydzenie. Trędowatych nazywano zombie, umarłymi za życia, żywymi trupami. Widziałam chorych na trąd w Indiach, pozbawieni palców u rąk.
W drugiej połowie XIX wieku norweski naukowiec Gerhard Armauer Hansen odkrył, że za chorobę jest odpowiedzialna bakteria, a więc trądu się nie dziedziczy, jak się obawiano. I wcale nie jest tak łatwo się nim zakazić. Nie wystarczy dotyk. Przez lata na wyspie pracowały zdrowe praczki i nie zachorowała żadna. Dziś trąd nazywany jest chorobą Hansena, a chorych nazywa się Hansenami. Skuteczny lek opracowano w latach 30. XX wieku, ale powszechne zastosowanie leków przyszło później i dopiero w latach 50. można było zamknąć kolonię na Spinalondze. Ponieważ wcześniej nie znano sposobu na tę chorobę, izolacja wydawała się najlepszym rozwiązaniem.
No więc gdzie tu ich wywieźć? Padło na Spinalongę. Wyspa dość blisko brzegu Krety, więc można coś dowieść, no i jest kontrola, widać co i jak. A jednocześnie jest dość daleko, tak żeby zdrowi mieli poczucie, że są bezpieczni. Poza tym jest jako taka infrastruktura, no, budynki poweneckie, potureckie. Nie trzeba budować całej kolonii od zera, no i idealnie. Dla zdrowych idealnie, a dla chorych? Nad bramą był napis z Dantego. Porzućcie wszelką nadzieję, wy, którzy wchodzicie. No właśnie.
W XVI wieku Wenecjanie zbudowali tu fortecę. W XVII Kreta znalazła się pod panowaniem osmańskim, ale Spinalonga długo się opierała. I dopiero na początku XVIII wieku uległa wojskom tureckim. Po wyzwoleniu okupanci opuścili Kretę, ale na Spinalondze wciąż przebywała grupa Turków. Założenie kolonii było doskonałym pretekstem, by się ich pozbyć. Dziś przechodzimy między zabudowaniami, w większości już się rozpadającymi, a wyobraźnia pracuje. Jak tu się żyło?
Gdybyście chcieli dowiedzieć się więcej o Spinalondze, jest trochę materiałów. W języku polskim znajdziecie reportaż Małgorzaty Gołoty, Spinalonga, Wyspa Trędowatych. No i jest też powieść Wiktorii Hislop, Wyspa. Tekst Małgorzaty Gołoty jest oparty wyłącznie na faktach, jest efektem dogłębnej pracy reporterskiej, więc na pewno warto go przeczytać. A powieść Wiktorii Hislop też sięga po fakty, ale jest historią fikcyjnych bohaterów. Jeśli ktoś jest gotów przymknąć oko na dość nieznośną poprawność narracji, taki szkolny język, no to pewnie warto przeczytać. No dałam radę, przeczytałam. <laughs> Niektórzy chwalą tę książkę, a autorka dostała greckie honorowe obywatelstwo za szerzenie wiedzy o Grecji i o Spinalondze. Jak żyło się na Spinalondze? Hislop tworzy obraz Spinalongi w jaśniejszych barwach niż Gołota, a gdzie leży prawda? Pewnie po środku. Na pewno było ciężko, depresyjnie, było cierpienie, ból, bieda, niezaspokojone potrzeby, braki i tęsknota za bliskimi. Ale jednocześnie życie to życie zawsze się obroni i będzie szukało spełnienia w małych sprawach. W gotowaniu obiadu, jeśli jest z czego, <laughs> piciu kawy, kupowaniu chleba i sąsiedzkich rozmowach.
Życie toczyło się z całą różnorodnością, a dramaty były w konkretnych doświadczeniach konkretnych ludzi.
Na trąd łatwiej zapadali ludzie osłabieni, niedożywieni, więc w większości była to choroba biednych, ale i przedstawiciele wyższych warstw społecznych czasem chorowali. W latach 30. na wyspę zesłano Epaminondasa Remoundakisa. Ateński prawnik z duchem przywódcy i wrażliwością społecznika rzucił się w wir działań na rzecz swojej nowej społeczności. W Wielkanoc odwiedzał wszystkich, zabawiał rozmową i częstował smakołykami, by ludzie poczuli atmosferę świąt. Z jego inicjatywy wprowadzono na wyspie zakaz używania luster dla polepszenia nastroju. Zorganizował prace remontowe, zabiegał o wsparcie władz. Z czasem pojawił się szpital, kafenion, biblioteka, kino, gazeta. Lekka zmiana w tym ponurym życiu z piętnem poniżenia i śmierci.
Ο θάνατος μέσα στη Spinalonga. Όλα προχωρούσαν προς το θάνατο, γιατί το βλέμμα της δημιουργίας δεν υπήρχε.
Jest lipiec, no i na Krecie i tutaj na Spinalondze jest nas bardzo dużo, dużo zwiedzających. Niektórzy biegają, krzyczą, ustawiają się do zdjęć z szerokim uśmiechem. A przewodnicy i ludzie świadomi historii tego miejsca proszą, żeby zachować względną powagę i pamięć o tym, że tu się rozegrały naprawdę trudne wydarzenia. Nikt nie chciał być zabrany na wyspę. Ludzie chorzy ukrywali się, często zmieniali miejsce zamieszkania, żeby nie wywieziono ich na Spinalongę. A potem w roku 57, kiedy zaczęto ich wywozić ze Spinalongi, dokąd? Do świata, gdzie trzeba było zacząć wszystko od nowa, gdzie ludzie wciąż patrzyli na nich z odrazą, gdzie rodziny mówiły: nie wracajcie, bo was nie chcemy. Ułożyliśmy sobie życie bez was. Poza tym wciąż jesteście skazą dla naszej rodziny. Herzog w 1968 roku nakręcił film Ostatnie słowa. Bohaterem jest jeden z ostatnich mieszkańców Spinalongi, muzyk Adonis Papadakis, zwany Kareklas, który odmówił powrotu. W pierwszych kadrach filmu policjanci mówią: wywieźliśmy go, uratowaliśmy go, uratowaliśmy. A on w ramach protestu na taki ratunek przestał się odzywać.
Εμείς τον πήραμε από εκεί. Εμείς τον σώσαμε. Μίλα, μωρέ. Εμείς τον πήραμε από εκεί. Εμείς τον σώσαμε.
W 1962 roku wyspę opuścił ksiądz prawosławny. W prawosławiu ostatnią posługę wobec zmarłych odprawia się 5 lat po śmierci. Dopiero kiedy ksiądz wypełnił obowiązek wobec mieszkańców wyspy, mógł odejść. A jak likwidację kolonii odebrali miejscowi?
No i kiedy zamknięto leprozorium, nie byli zadowoleni też okoliczni mieszkańcy. Choć kolonia napawała ich odrazą, korzystali na handlu z mieszkańcami Spinalongi. Chorzy otrzymywali rentę, zasiłek. No, malutki, ale wydawali je na produkty, które dostarczano im z lądu. Znaczy z wyspy. <laughs> Tylko większej, z Krety. Oczywiście po zawyżonej cenie, bo niech bogaty płaci. Uważano ich za bogatych i odczuwano żal z powodu tych zasiłków, no bo jak to tak? Dostają pieniądze za nic, a my musimy harować. My, zdrowi ludzie. Zazdrość, chciwość, lęk. Okropna mieszanka emocji. A jak mówił Remoundakis, mamy te same sny co wy. Chcemy być kochani i akceptowani, bo jesteśmy takimi samymi ludźmi, tylko przytrafiło nam się nieszczęście. W książce Wyspa mieszkańcy urządzili panigiri, wielką zabawę, żeby uczcić uwolnienie mieszkańców Spinalongi. Czy rzeczywiście tak było?
Dziś możemy się zanurzyć w te mury, przejść przez bramę tak jak przechodzili Hanseni, zajrzeć do sali dezynfekcji, wejść do kościoła, na cmentarz, obejść wyspę dookoła, spojrzeć na brzeg i poczuć oddalenie, a jednocześnie bliskość tego normalnego świata. Spinalonga to mała wyspa. Trudno się tu zgubić, ale łatwo poczuć zagubionym.